To dla ciebie teraz, skarbie. Kiedy cię spotkałem, wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale Bogu dziękowałem za ten dzień. Kiedy cię poznałem, wtedy zrozumiałem, że się w tobie zakochałem. To było coś pięknego, takiego prawdziwego. Jesteś całym moim światem, pragnę teraz być przy tobie aż do końca moich dni. Wiele rzeczy nas spotkało, czasem dobrych, czasem złych. Razem damy sobie radę. Nasza miłość jest tak wielka, że pokona każde zło. Od momentu naszej drogi czułem, że to jesteś ty. Całe życie tak czekałem, aby poznać taką kobietę jak ty. Dzięki tobie jestem szczęśliwy, nie sądziłem, że to spotkam. Nie teraz jesteś moją żoną na zawsze. W moim sercu będziesz tylko ty. Nasza miłość dwudziestego kwietnia się rozkwitła, bo Emilka nam się urodziła. Był to piękny dzień naszego życia. Teraz rodzinne życie sobie układamy dla was. Wszystko teraz robię, byście były uśmiechnięte. Wasze szczęście jest dla mnie najważniejsze, nikt inny się nie liczy. Dla mnie tak bardzo jak wy jesteście całym moim światem. Pamiętajcie o tym, zawsze będę kocham was aż do końca moich dni.